Dzień dobry. Moim dzisiejszym gościem jest Anna Rogińska, ekspert do spraw rozwoju biznesu w Centrum Diagnostyki Medycznej cztery D Center. Przy okazji obchodzonych w tym tygodniu walentynek rozmawiać będziemy o sercu, a dokładniej o tym, jak o nie dbać. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jakie są kluczowe kroki i nawyki, które możemy wprowadzić do naszego codziennego życia, aby utrzymać zdrowe serce? Czy istnieją specyficzne diety czy aktywności fizyczne, które są szczególnie korzystne?
Generalnie według W H O przede wszystkim powinniśmy uprawiać aktywność fizyczną od stu pięćdziesięciu do trzystu minut umiarkowanej, umiarkowanie intensywnej aktywności fizycznej tygodniowo. Tu podaje się bieganie, jazdę na rowerze, pływanie, sporty zespołowe jako przykłady. Generalnie jakby musimy pamiętać o jednej rzeczy, jak tutaj sobie będziemy rozmawiać o, o, jakby o, o tych tematach, że z wiekiem zagrożenie związane z chorobami serca rośnie. Czyli y, dzisiaj jestem młoda, mam zdrowe serce, to nie oznacza, że jakby to serce zawsze będzie zdrowe. I jest trochę mitów, które gdzieś tam też krążą, jeśli chodzi o choroby serca. Mam nadzieję, że sobie tutaj troszeczkę o nich później porozmawiamy. Z chorób serca takich, o których warto pamiętać, mamy miażdżycę, chorobę wieńcowo, wieńcową, mamy niedoczynność serca, zaburzenie rytmu, zawał serca, arytmię czy nadciśnienie tętnicze. No i jasno jakby wytyczne ekspertów mówią o tym, że przede wszystkim odpowiednia dieta, co jest na pewno oczywiste dla wszystkich. Na pewno pamiętajmy o tym, że serce pompuje około siedem tysięcy litrów krwi dziennie. To znaczy, że do, troszkę jest zapracowane, tak <laughs> możemy to kolokwialnie powiedzieć, i warto by było jednak mimo wszystko nie dokładać mu już problemów, tylko gdzieś się nim opiekować. Bardzo ważne dla serca są kwasy omega trzy, które znajdują się w owocach morza, rybach, warzywach, owocach. Mówi się o tym, że dieta grecka jest jakby tutaj najlepsza dla serca, ponieważ to jest ograniczenie mięsa na rzecz ryb, oliwy z oliwek, warzyw, produktów zbożowych. Więc gdzieś tam ta, to takie nadmierne spożywanie mięsa no nie do końca służy naszemu sercu. Po, poza odpowiednią dietą, bo tutaj cały czas mówimy o tym, jak tutaj powinniśmy sobie pomagać z sercem, ważne jest oczywiście prawidłowe nawadnianie. Jasno mówi się i to, to już dosyć długo o tym, że dwa litry wody dziennie to jest minimum, które powinniśmy przyjmować. Stres pod kontrolą jest takie hasło, czyli jest nam zdecydowanie, stres nam zdecydowanie nie pomaga, ponieważ po prostu przeciąża serce. To serce i tak, jak widzimy, jest mocno zapracowane, a my dodatkowo tymi wszystkimi stresami dokładamy mu jeszcze obciążeń. Ważny jest oczywiście sen, to żeby spać minimum, które potrzebujemy. Minimum, które potrzebujemy, jest oczywiście różne dla różnych osób. Eksperci też nie do końca są zgodni, tak, ile to powinno być. Więc ja myślę, że po prostu każdy z nas powinien obserwować swoje ciało i gdzieś tam znaleźć takie, taki, taką liczbę godzin snu, które są odpowiednie. Poza jakby długością snu oczywiście, kluczowym jest też jego jakość, tak, czyli dbanie o to, żeby spać w wywietrzonym pomieszczeniu, tak, na odpowiedniej twardości materaca, ale też to, żeby nie używać ekranów, tak, przed snem, ponieważ one nas pobudzają zamiast nas wyciszać, jednak tą przynajmniej godzinę przed snem powinniśmy się wyciszać, czy to książką, tak, czy, czy innymi czynnościami, już jakby nie, nie pobudzającymi nas, tylko wyciszającymi. No i przede wszystkim regularne badanie, tak, tego serca. W cztery D Center mamy różne pakiety profilaktyczne. Zachęcamy bardzo wszystkich do profilaktyki, do badania się minimum raz w roku, profilaktycznie, nie wtedy, kiedy coś nas boli. Mamy taki pakiet cardio, który, który pozwoli jakby sprawnie i szybko, kilka godzin zweryfikować, jaki jest stan naszego układu krążenia.
Mhm. A w tym całym badaniu, dbaniu o serce, jak ważne jest regularne jego badanie? Jakie konkretne badania powinniśmy przeprowadzać, by monitorować stan naszego serca i jak często powinniśmy to robić?
Problem z sercem jest taki trochę jak z nowotworami, że nie zawsze się możemy zorientować, że mamy z nim problem. Ono często po prostu nie boli, tak? Nie daje jakichś takich tutaj klasycznych objawów, na przykład zawał u kobiety objawia się zdecydowanie, często zdecydowanie inaczej niż zawał u mężczyzny, więc czasami po prostu sami nie do końca rozumiemy, że mamy problem z, z sercem, tak? Kobiety, które są w wieku przedmenopauzalnym czy menopauzalnym, często jakby myślą, że to są po prostu wszystko objawy menopauzy i sobie zwalają to po prostu na, na taki okres w życiu, a później się okazuje, że to nie do końca jest tak, bo, bo to, to są problemy z sercem. Gdzieś tam się pojawiają czy zawały, czy inne problemy. Generalnie no jakby standardowymi metodami zbadania serca to jest E K G, E K G spoczynkowe robimy, E K G wysiłkowe, robi się echo serca. Na pewno warto zbadać pierwiastki, bo często to takie drobiazgi jak pierwiastek we krwi typu sód, potas czy magnez, jeśli są zaburzone, bo na przykład stosujemy złą dietę, no to one wpływają negatywnie na, na pracę serca. Standardowo bada się wtedy też glukozę, lipidogram, czyli tłuszcze, enzymy A L A T i A S A T i ciśnienie tętnicze. I na bazie jakby tych badań podstawowych lekarz kardiolog jest już w stanie zdiagnozować, tak, czy jesteśmy rzeczywiście super zdrowi, czy należy pogłębiać diagnostykę, no bo coś widać, że z sercem zaczyna się dziać.
Mhm. I tak z perspektywy osoby z Centrum Diagnostyki Medycznej, to czy istnieją jakieś nowoczesne technologie, innowacyjne metody, które mogą pomóc w wczesnym wykrywaniu problemów sercowych? Jakie są korzyści z korzystania z tych nowych technologii?
No oczywiście świat idzie do przodu, ale technologia, jak wiemy, tutaj w każdy zakres naszego życia dosyć mocno wchodzi i w większości przypadków to są pozytywne zmiany i trzeba się cieszyć tak, że dzięki technologii możemy w tej chwili żyć bardziej komfortowo, więcej tematów załatwiać, tak, spotykać się online'owo na przykład, a nie jeździć przez cały świat czy przez cały kraj, tak, żeby się z kimś spotkać. Tak samo w medycynie i to jakby to jest świetne, że technologia się rozwija, bo dzięki temu coraz sprawniej i lepiej można nas leczyć jako pacjentów. Dzisiaj mówi się o tym, że takie zwykłe E K G, przy oczywiście problemach z sercem, tak, bo tutaj nie mówimy o podstawowych badaniach człowieka, który jest zdrowy, ale E K G zwykłe zastępuje się w tej chwili już echokardiografią, czy to przezklatkową, czy przezprzełykową, bo mocno zagościła w słowniku ekspertów i nie tylko tomografia komputerowa, dlatego że dzięki niej możemy ocenić prawidłowo struktury, morfologię naczyń, jam serca, ale też w tej chwili obrazowa, obrazowanie w rezonansie magnetycznym może ocenić morfologię, ale też funkcję organizmu, czy organu, czyli nie tylko jak jest zbudowany, ale też jak pracuje, tak, bo to też jest ważne. Mamy też, bo to wszystko były nieinwazyjne badania, natomiast mamy też obrazowanie inwazyjne, wtedy to już jest ultrasonografia wewnątrzwieńcowa. Mamy też optyczną, koherentną tomografię komputerową. Także to są trochę momentami pewnie dziwnie brzmiące nazwy dla laików, natomiast pokazują, że to serce możemy sobie obejrzeć już tak naprawdę dosyć precyzyjnie, tak? I lekarz kardiolog może, może bardziej precyzyjnie nas tutaj leczyć. I mówi się jasno, że dzięki tym nowoczesnym badaniom obrazowym widać w statystykach redukcję śmiertelności związaną z zachorowaniami na, na choroby układu krążenia.
Mhm. A przy okazji walentynek obchodzonych w tym tygodniu chciałbym zapytać, czy istnieją specjalne aspekty dbania o serce tak w kontekście relacji miłosnych i jak miłość i wsparcie emocjonalne mogą wpływać na zdrowie serca, a nawet może być ważne dla diagnostyki chorób serca.
No tutaj e, zacytuję amerykańskiego kardiologa Deana Ornisha, który mówił jasno o tym, że kondycja układu krążenia to nie jest tylko efekt, tutaj rozmawialiśmy sobie, tak, diety ruchu, ale też poczucia izolacji. I to poczucie samotności zwiększa zwiększa jakby uczucie smutku, tak? I bardzo często prowadzi do choroby, tak? Osoba, która jest samotna, nie, nie, nie jest kochana, ona nie kocha, tak? Czy to, czy to przyjacielsko, czy to, czy to romantycznie. Więc jakby możemy jasno postawić sobie taką, myślę, tezę, że brak miłości równa się brak poczucia wartości, tak? A tym samym jakby większą zachorowalność, tak? Mniejszą odporność, tak? Na różnego rodzaju zachorowania, no i większą zachorowalność na, na, na różnego rodzaju choroby, w tym między innymi układu krążenia.
I na koniec chciałbym zapytać, jakie są znaczące różnice między męskim a kobiecym zdrowiem serca? Na co należy zwrócić uwagę, podejmując wspólne decyzje dotyczące zdrowego stylu życia w związku?
Generalnie tutaj chciałabym trochę obalić mitów, bo myślę, że są mimo wszystko.
Mhm.
Jak się okazuje, żeńskie i męskie serce nie jest takie samo, mimo wszystko. Żeńskie serce ma nieco inną budowę. Waży mniej, no to jest jakby trochę logiczne, kobiety zwykle ważą mniej niż mężczyźni, waży mniej około dziesięć do piętnastu procent. W związku z tym, że jest mniejsze, musi się kurczyć częściej. Ono się kurczy około siedemdziesiąt dwa razy na minutę, przy czym męskie kurczy się sześćdziesiąt pięć razy na minutę. Mamy też, kobiety mają też różny kształt serc i strukturę w stosunku do mężczyzn. I teraz tak, u kobiety ścianki serca są cieńsze, są tam też węższe średnice i mają, ma bardziej kręty przebieg. W związku z tym kobiety są bardziej narażone na niektóre choroby sercowo-naczyniowe. Częściej chorują na przykład, no to jest jakiś, taka nazwa też dosyć, myślę, mało popularna, dławicę naczyniowo-skurczową. Ale to, co jest, myślę, ważne i ważne, warto, warto zapamiętać, to, że niestety w tej chwili około czterdzieści pięć procent Polek umiera na choroby sercowo-naczyniowe. I sytuacja jest o tyle jakby nieciekawa dla kobiet, że pojawiają się pierwsze jakby symptomy pogarszania się zdrowia kobiety, jakby jeśli chodzi o układ krążenia, około pięćdziesiątego roku życia. To jest okres okołomenopauzalny i wcześniej, wcześniej organizm kobiety był i jest chroniony przez hormony, tak? Między innymi estrogeny. I potem, kiedy zaczynają się te menopauzalne zmiany w organizmie, spada ilość estrogenów i pojawiają się zmiany metaboliczne, a one niestety sprzyjają rozwojowi chorób serca. I przez lata mówiło się o tym, że to jakby bardziej mężczyźni są narażeni na choroby układu krążenia. Mówiło się około czterdzieści, trzeba uważać na mężczyzn, tak, no bo wtedy się pojawiają właśnie różne takie nagłe i dziwne zachorowania, czy to zawały i tak dalej. Natomiast to, to u kobiet w tej chwili okazuje się, że ta śmiertelność u kobiet przez choroby sercowo-naczyniowe jest na pierwszym miejscu. I to jest niestety przykre, że jeżeli zawał serca u kobiety pojawia się dziesięć piętnaście lat później niż u mężczyzny, tak mniej więcej, tak? No bo jeżeli u mężczyzny tam czterdziestka, pięćdziesiątka załóżmy, a kobiety koło siedemdziesiątki, to jest u kobiety niestety dużo groźniejszy. No bo jest ona starsza, czyli związane jest to z wiekiem, z jakby z eksploatacją organizmu, ale też z wszystkimi innymi chorobami towarzyszącymi, które są naturalne w wieku około siedemdziesięcioletnim. No stąd ta śmiertelność tak, tak wysoka. I to, co jest jakby ważne i myślę, że warto podkreślić, czynniki ryzyka, które niestety częściej <clears throat> pojawiają się u kobiet, to jest otyłość, cukrzyca i hipo-, hipercholesterolemia. No, otyłość u kobiet, oczywiście nie chcę tutaj, jestem kobietą, tak, <laughs> nie chcę tutaj tłumaczyć jakby kobiet, dlaczego ta, ta otyłość jest częściej, ale mimo wszystko trzeba pamiętać o tym, że kobiety rodzą dzieci i ta, ta ciąża i te zmiany w organizmie po ciąży i jakby po, po okresie karmienia, jeśli ktoś karmi oczywiście piersią, jednak mimo wszystko sprzyjają temu, żeby ta otyłość gdzieś tam się, się pojawiała, tak? Mówi się też o tym, że czynnikiem ryzyka są powikłania po ciąży, że to też się niestety zdarza. Zdarza się też przed, przedwczesna menopauza, na przykład jak ktoś usunie macicę, więc to też wpływa później na, na układ krążenia. I jeśli chodzi o tą otyłość, jakby o te tematy tłuszczowe, to musimy też pamiętać o tym, że żeńskie hormony ogólnie sprzyjają gromadzeniu tkanki tłuszczowej u kobiety, czyli kobieta, która chce wyglądać dobrze, być sprawna, powinna bardzo mocno pilnować bilansu kalorycznego w, w swojej diecie, w swoim życiu, tak? On jest bardzo ważny, bo po prostu ma tendencję, żeby ten tłuszcz się tak odkładał, czy to na brzuchu, czy to, czy to na pośladkach. Niestety kobiety też są dwa razy bardziej, mówią o tym badania, dwa razy bardziej narażone na stres w stosunku do mężczyzn, a tym samym dwa razy częściej chorują na choroby takie jak depresja na przykład. To, co jest jeszcze ważne, że jeżeli my mówimy o chorobach układu krążenia u kobiety, to często te, te tematy, te choroby, zachorowania, szczególnie zawał, mają nietypowe objawy. Zupełnie inne niż te klasyczne, o których się mówi, szczególnie u mężczyzny. To może być ból w nadbrzuszu, nudności, wymioty, duszności, a wiemy, że to jakby kojarzy się z zupełnie też innymi chorobami, tak? No, gdzieś tam też rozmawialiśmy, że może to menopauza, tak? Kobieta zawsze sobie znajdzie wytłumaczenie, że to, że to nie jest jakby układ krążenia. Też jeśli chodzi o kobiety, często mówi się o cichych zawałach, czyli w ogóle bezobjawowych, tak, że no w ogóle nie miała świadomości, że miała zawał. I teraz jak sobie wracamy do tego, co pan zapytał, tak, jesteśmy w związku, Jak tu o siebie dbać, żeby, żeby było dobrze? No to oczywiście ta die- pierwsze i podstawowe to wszystko, o czym rozmawialiśmy, czyli dieta, sen, nawadnianie, ruch. To możemy w, w związku robić razem, bo to, bo to i dla mężczyzny, i dla kobiety jest bardzo ważne. Natomiast myślę, że kobieta bardzo powinna zwrócić uwagę na tutaj ten obszar bilansu kalorycznego i tej tkanki tłuszczowej, tak, żeby, no żeby tutaj mieć to pod kontrolą i nie zwiększać sobie jakby prawdopodobieństwa, tak, wystąpienia chorób układu naczyniowego właśnie w związku z, no z tym, że ma nieprawidłowe, tak, nieprawidłowe odżywianie. I może tak być, że po prostu ta dieta kobiety i mężczyzny powinna się jednak troszeczkę różnić, czyli swojemu partnerowi, mężowi podajemy trochę inne, tak, posiłki, a my jako kobiety po prostu dbamy o siebie, żeby, no, żeby nie zwiększać ryzyka zachorowania na serce.
Mhm. I ja bym bardzo chciał podziękować za rozmowę. Moim dzisiejszym gościem była Anna Rogińska, ekspert do spraw rozwoju biznesu w Centrum Diagnostyki Medycznej cztery D Center. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Do widzenia.